A ty, Kazik, nie ci nie da roku.
Nie, to za zimno, ci nie.
Jo, Kazik niech ci da lukier.
Kazik, daj mi roku.
Czemu ja? Nie, chuja, to nie są tanie rzeczy.
Jo.
<laughs>
A ty, Karol, ty...
Brunko ci piwo postawi za to. Jaką będzie miał.
Beczkę
Na
Ja ci, ja, ja
wina.
urodziny on cię zaprosi.
ci postawię piwo.
Za kratę wódki, ja?
Jo.
A masz wódkę?
Ja będę miał na urodzinach.
A nie w ustach, ja?
A to było fajnie, żeby ty mi dał rok, to byś, nie, to by mi w jajka wlazło fajnie.
No,
No jo, nie?
Nie,
no.
Aha.
jo. A ja ci później postawię piwo. Chodź mi dać za drzewo.
Jo.
Za zimno, Brunko.
Ej, Ka
Przyjdziesz, przyjdziesz
Kurde, zagadaj z nim.
Karol, chodź ty.
wiosną.
Ja.
Jo.
Ale to, to, to jest teraz za zimno. Ja, ja ci ten. Ja ci...
A gitaroma ci nie da?
Iwona to ciągnie w głowę, nie?
Brunko, ja ci raz do słoika ten.
Jo.
Ja ci w słoiku przyniosę.
Po górkach, ja?
O.
Ja idę do Idiasa ugrzec, nie?
A gitaroma ci nie da?
Ej, idę, idę. Wiecie co?
Co?
Karol, drogi, ja jestem żonaty chłop, wiecie kogo ja mam?
Kogo?
Karol, drogi, Kita Roma z Norwegii, ona ma takie białe włosy jak śnieg.
<laughs> Jak śnieg, ja?
No, dobrze, Kazik, ja też mam siwe włosy.
No jo, no ale.
No jo, ale ile ty masz lat, nie?
Jaki masz kij dobry.
A ty mówisz, ty masz syna i córkę, ja?
Mój syn się nazywa w Norwegii Bruno, a moja córka, wiecie, to idę na kawę. A ja idę do Andrzeja Krewskiego, do, do tego.
Jo!
A, zresztą nie, bo gierę by a chodź mi dać rok jajów.
A, twoja, a ty masz córkę też?
Ej,
A co ty mówisz, że z, z kim ty figlowałeś, jak ty byłeś młody jeszcze?
na owcach ja figlował dwanaście lat, a to było fajne, nie?
No ja?
Ta muśka ryn, nie? Tak to, to jajko wmoczyć, nie? To było dobre. A, a na krowie, na,
To było dobre.
Na krowie też?
na krowie też się, jo.
Na mućkach też.
A ja słyszałem, że nawet na kurze.
Na kurze raz też, nie?
Ja?
Jo. A Karol, ile ty masz lat?
dwadzieścia pięć.
Chodź mi dać rok, nie bój się tego.
Ja się nie boję.
No. I?
Bruno, ale teraz ja mam zmarzłe ręce.
Jo.
Czekaj, no, pokaż ręki.
No zacz. Zemnij, za, ty masz cieplejszy niż ja.
Jo, to jo.
Nie.
Wiesz co? Ja się raz w tygodniu konia walę, to takie świństwo, ja to, ja to, ja to, ja to wyleję, normalnie, nie?
To jest normalne.
Wiesz ile?
A ty masz jeszcze lukier, czy ty nie masz?
Jo, wiesz ile lat ja mam?
Lukę.
siedemdziesiąt dwa lata. Ja mam rok, ja się raz w tygodniu trzepię konia.
No to elegancko, nie?
Ja mam.
No to, kurde.
A ja to wyleję na, na, na gnój.
<laughs> Na gnoja.
No gnój.
No to szkoda, nie? Tego.
No ty powinieneś z powrotem to wypić.
Hej, Kazik, ile ty masz lat?
dwadzieścia trzy.
O, ty masz roku.
To jest, od zajebania.
Powinien z powrotem to wypić, Bruno.
Jo.
No jo.
Bo kiedyś zabraknie, to zobaczysz.
To będzie
Zobacz.
To będzie szkoda.
szkoda, nie? Szkoda broneczka, nie?
<laughs> Szkoda broneczka będzie.
Zobacz. Hej, Karol drogi, Ocean Spokojny, Pacyfik Wielki, Azja, Afryka, Ocean Indyjski, Pacyfik Wielki, Azja, Afryka, Indo, in, Indonezja i Afryka.
Jak Pacyfik Wielki.
Ale co, o co chodzi z tym?
O, o wody. Mikołaj Kopernik trzyma słońce, ziemia się ruszy. Słońce stoi, a ziemia się ruszy. Wiesz, ile lat to jest badane? Kazik drogi, sto lat to jest badane.
No?
Jo. Może by to Danieli świat.
O!
Jo.
Andrzej, jedna kawę. Wiesz, co to godzina?